Nauczanie domowe. dwudziestego siódmego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, wersety od dwudziestego drugiego do trzydziestego piątego. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela. A Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił im i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu. I na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Józef i Maryja poszli do świątyni, aby ofiarować Bogu swego pierworodnego. Poszli bardzo tradycyjnie. Symeon poszedł do świątyni, aby odnaleźć Mesjasza. Poszedł bardzo nowocześnie. Święta rodzina kierowała się prawem mojżeszowym. Symeon kierował się prawem Ducha Świętego. Święta rodzina poddała się zwyczajom prawa. Symeon poddał się natchnieniu Ducha. I tak się spotkali. Jeden i drugi sposób okazał się błogosławiony, okazał się potrzebny, okazał się nawet niezbędny, aby nastąpiło właśnie to, co było kulminacją, co było potwierdzeniem dla jednej i drugiej drogi odkrywania Bożych dróg. Bo droga ludzka ma się łączyć z Bożą drogą. I jeżeli postępuje ktoś według prawa Bożego, odkrywa Bożą drogę. I jeżeli postępuje według natchnienia ducha, odkrywa Bożą drogę. Zdarza się, że ktoś krytykuje tradycję za jej sposób funkcjonowania, myślenia i działania. Zdarza się, że ktoś krytykuje nowoczesność za jej sposób działania, postępowanie i wybieganie do przodu. Czasami ta krytyka odnosi się też do czynów, które ktoś podejmuje w związku z przestrzeganiem prawa. Ale też wiemy, że są krytycy, którzy tak uderzają w tych, którzy postępują według natchnień ducha. A przecież tak nie musi być. I jak widać dzisiaj w Ewangelii, oba sposoby funkcjonowania, jeżeli są właściwie rozumiane, jeżeli są dobrze przeprowadzone, mają swoje zalety. Bo przecież to postępowanie według prawa daje stabilność, stałość, poczucie bezpieczeństwa, jasność, gdy wokół panuje zamęt i niepewność. To jest pewna droga, którą Bóg prowadzi swoich wiernych. Ale też ci, którzy postępują według ducha, mają swoje zalety, bo to jest żywość i żywiołowość nawet, bo otrzymują te osoby duchową moc, pasję, porywające natchnienie, wewnętrzne przekonanie, ożywiający powiew. To jest coś świeżego, nowego, fantastycznego, pociągającego. I chodzi o to, by oba te nurty spotkały się w świątyni. Kiedy tak będzie, będą się działy nowe cuda. Będzie zrealizowana Boża wola i Boża droga. Tak jak w przypadku świątyni jerozolimskiej, kiedy bardzo tradycyjnie postępująca rodzina i bardzo duchowo słuchający natchnień człowiek, starzec, spotkali się, by odkryć. Święta rodzina, że rzeczywiście to dziecko jest kimś wyjątkowym. Starzec, że Bóg dotrzymuje słowa i nie pozwala mu odejść z tego świata, zanim ta obietnica Boża się nie spełni w jego życiu. Dwie drogi, dwa sposoby. One nie są w kontrze. One są we współdziałaniu, w Bożym przewidywaniu, realizacji naszego ludzkiego powołania. Kościoła, który ma być właśnie taki, mocny prawem i mocny duchem. I ty bądź taki właśnie. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.